Widzowie, to ja, Ninja Chomik. Sorry, że was asceluję z broni. Pamiętaj, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i chciałam wam powiedzieć, róbcie, dawajcie komentarze pod filmikiem z Grow a Garden, a po, robię rozdanie z, na Grow a Garden. Jak wejść w to rozdanie? Wchodzi film, wchodzicie w filmik Grow a, rozwijam ogród Grow a Garden na moim kanale. Zostaw, musicie mieć łapeczkę w górę na tym filmie z Grow a Garden i subskrypcję i napisać w komentarzu, który jest waszych, waszym ulubionym petem z trójki, którą pokazałem. Jeśli to zrobiliście, to będziecie później losowani na kole fortuny. Trzy osoby będą um, um wygranymi, a ci, co zostaną no, wylosowani, to dostaną pety i przy okazji zostaną moimi znajomymi. I będą czasami mogli wystąpić ten, wystąpić na moich odcinkach z moją ekipą. I dzisiaj testujemy taką gierkę. Gdzie to jest taki i ten, czekajcie. Sorry, ale div mi wyleciał. Tutaj jest taki L, bowler i można mu tak z patelni. I można na nim latać na przykład. I dzisiaj tą grę przetestujemy. Piu! To dzisiaj będzie się w tej grze odwalać? Nie wiem, ale wiem, że flopa tu będzie na pewno. Oto flopka. Tylko co to robi? O, to jest... O, to to robi. <laughs> Uwielbiam to. Już tą grę lubię. Widzowie! O, chłop odleciał. Kurde. Dobra, musimy tu coś innego zespawnić. Na przykład takiego mnie. Gdzie jestem ja? Gdzie jestem ja? Gdzie jestem? O, tutaj jest mój klon. No i coś się zrobić. A nie, nie takiego. Mm. O, takiego. I właśnie tutaj... Nie! Czekaj. Ja chcę siebie. Nina. Uhuhu.
Wywalcie to. Czekajcie. Po małej przerwie, czekajcie znowu. Małe komplikacje tu są. Nie wiem, co się odwali, widzę. O, ciekawe, co się stanie, jak w to strzela. Nic się nie dzieje, szkoda. Czekajcie. O tak.
Jep, jep, jep.
Dobra, dajemy tu na przykład Steve'a. O, da się to wybuchnąć? To, to jest dynamit. Dobra, kij z tym. Piu, piu. Światło. Steve! R I P Steve, widzowie. Napiszcie w komentarzu R I P Steve. To ja tutaj we, e, przypnę wam serduszko. Zostawcie nam ajka sub! Dla Steve'a. Nie wiem, co mu to pomoże, ale coś.
To był Eniu.
Lina. I do czego może? No Mario! Mario! Czekajcie. Dobra, jest nic. Bo napiszcie w komentarzu, ile razy powiedziałam czekajcie. Chłopacy nadlatują. Mama! <laughs> Co to jest? What the? Widzowie, coś z nimi się dzieje! O! Co się tu odwala, widzowie? To miał być po prostu zwykły test. A to wyszło takie coś. Siemka! Chcesz zostać moim przyjacielem? Ty zostać moim przyjacielem? Zostań moim przyjacielem. Tak właśnie kończą ludzie, którzy nie mają suba lub lajka lub dokuczają innym.
SpongeBob! Siema, SpongeBob. Co wy chcecie? Co wy chcecie? Ty, wy jesteście niezniszczalni? No to dawaj. Dawajcie. Ha, napiszcie przy okazji i w komentarzu hashtag balon. Po tym odcinku same balony są. <laughs> Sorry, że tak się drze, ale to jest, jest... Nie wiem, co to się odwala. Niko. Niko, Niko, kado, awokado. Para! Ten odcinek powinien się nazywać Przyklejamy ludzi do balonów i patrzymy, jak odlatują. Materiały wybuchowe. Gdzie jest bomba jądrowa? O, tu. Ponieście to! Tych balonów jest więcej niż ja chromosomów. O! I'm cooked! Widzowie, co tu się odwaliło. Za co weźmiemy? Miau! Miau! Napiszcie w komentarzu rip. Rip kotek. <laughs> Odleciał! Ej, wiem co zrobię. Pojazdy. Wejdę tutaj. Wejdę do auta. I zasnę. Przyklejamy to. Będziemy pierwszym chomikiem w kosmosie. Ła! Co to? Widzowie, jak ja się rozpędzam! Widzowie! Patrzcie, jak szybko jadę! Ja jadę trzysta na go- trzy tysiące na godzinę! Niestety wy tego nie widzicie, powiem coś zasłania. cztery tysiące! pięć tysięcy! Widzowie, jesteśmy pierwszym chomikiem. A! Pomocy! A! Ja chyba lepiej dednę. O, balon pękł. Da się te balony pękać? Jakoś? Sprawdzę.
Trzeba to wyczyścić. Trzeba to wyczyścić. O. O, co to robi? Interakcja, dynamit. O. Interakcja, dynamit. Interakcja, dynamit. O. Tym razem będziemy jakimś super autkiem jeździć. Będziemy przy okazji przyczepiać sobie balony. Fioletowe balony. Ile balonów odniesie to auto? Szybko! Jak tu balony wytrzymują? Ile tych balonów trzeba? Co to? To po prostu mi chyba nie działa. Ej, ten pistolet nie działa, widzowie. Nie, nie działa. To trzeba coś innego użyć. Helikopter! Na pewno będzie super. Na pewno umie... Widzowie sobie myślicie. Na pewno o ninja chomiku umie latać, a tak serio to nie. Skoro biorę helikopter, to na pewno się rozbijemy. Lecimy! O! Oczywiście musieliśmy się rozbić. Prawda? Jak to cię usunąć? Tak chce się mówić? Dobra. Hi, hi. Dobra, to trzeba teraz zespawnić, aby tam dolecieć. Tęczowe autko, jej. Ja umiem tym kierować! Wiecie co?
Widzowie chyba odlatujemy! O! O! Widzowie pomocy! Pomocy! Nie, ja już wiem co. Aha, trzeba się resetnąć. O kurde! Coś się szybko biega. Hmm, leć. Będziemy teraz latać. Pierwsza pomoc. Gdzie jest pierwsza pomoc? Pierwsza pomoc. Hmm, fajerwerki. Niech, niech staną się fajerwerki. Ej! Ciekawe, co się stanie, jak to wejdę. Nic. Ci żołnierzowie kontra ja. Zgienka. O. Ja kontra ci żołnierze. Au, au. Jak to musimy zrobić? Wiem, że lubię bum bum. Bum bum, mada. A mnie tak. To da się zrobić? O, da się. Au! Au, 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 au. Sama opisał. Aha.
Bomboklak! Bam! Trzeba to pokonać. Ja, to jest Glock. This is crafting table. Table. A, dobra, umarłem. Co to było? Hmm, bomba jądrowa. Nic się nie powinno stać, prawda? Prawda, widzowie? Co to? O, do beczki wejdę. I zaraz. Co to było? O nie, ja chcę na T N T. Próbujemy siebie przyczepić. Bomba klak! Dobra, N C P. I teraz dajmy. O nie, ja chcę... Pałac. Pałac. I teraz lecimy na pałac. Get out! Ja kontra armia creeperów. Dwa creepery. Ja kontra dwa creepery. Co to było? Nie wiem. Pioruny strzelają.
What the fuck? Wednesday. Czemu Wednesday to o, po polsku? Czemu Wednesday to jest środa? Cześć, środa. Środa, dzień loda. Ej, zrób mi loda. Chciałbym czekoladowego. Pokłonny jestem. No, no, no! Twoja siostrzyczka umarła. Twoja siostrzyczka umarła. To ty też umrzesz. Akurat rączkę tylko trafiłem. I co ty nie robisz? Dobra, patrzę. Dobra, sprawdźmy, co on robi. Siema. Auć. Dobra, taki jesteś? No to dawaj. Baloncio? Smoncio! Hi, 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 pokonany. Udało nam się go pokonać. Ja się z, z wami żegnam, widzowie. Narka.